Rok dwa tysiące dziesiąty firma Kia w Polsce rozpoczęła od wprowadzenia na rynek nowego modelu o nazwie Venga. Auto ma zawojować segment samochodów klasy B, choć generalnie jest nieco większe niż auta tej właśnie klasy. Dziś testujemy Vengę z silnikiem wysokoprężnym o pojemności jeden przecinek cztery i mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych.
Jednobryłowe nadwozie charakteryzuje bardzo krótka maska silnika i stosunkowo wysoka kabina. Z zewnątrz Venga nie wygląda na auto, które ma przestronną kabinę. Tymczasem w środku miejsca jest pod dostatkiem. Z tyłu na brak miejsca na nogi też nie można narzekać. Choć kanapa jest trochę za wąska, aby wygodnie siedziały tam trzy osoby. Nie podobał nam się tylko kokpit. Nie tyle jego stylistyka, ile dobór materiałów. Zastosowano same twarde plastiki. Mocnym punktem kabiny jest jej funkcjonalność. Jest sporo schowków, a dzięki dwupoziomowej podłodze bagażnika powierzchnię ładunkową można szybko i łatwo zwiększyć. Ponadto obie części tylnej dzielonej kanapy można niezależnie od siebie przesuwać do przodu albo złożyć. Powstaje wtedy całkowicie płaska podłoga ładunkowa. Czterocylindrowa wysokoprężna jednostka napędowa o pojemności jeden i cztery dziesiąte litra generuje moc dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. To w zupełności wystarcza jak na taki samochód. Satysfakcjonujące jest także niskie zużycie paliwa. Podczas testu średnie spalanie wyniosło cztery przecinek osiem dziesiątych litra, czyli niemal tyle, ile podaje producent. Za to dźwignia zmiany biegów mogłaby działać nieco lepiej, bo poszczególne przełożenia nie są najlepiej spasowane. Na drodze Venga zachowuje się wzorowo. Pochwalić wypada zarówno zawieszenie, jak i układ kierowniczy. Oba te układy uzupełniają się wzajemnie. Lekko utwardzone zawieszenie zapewnia dobry kontakt auta z nawierzchnią, nie pozwala na przechyły auta. Jednocześnie jest na tyle sprężyste, że pasażerowie nie narzekają na wstrząsy.